Konin 95 i 8.
95 i 8. Radio Konin.
95 i 8 FM.
20 pilotów przez całą sobotę rywalizowało o miano najcelniejszego. Na lotnisku Aeroklubu Konińskiego w Kazimierzu Biskupim odbyły się klubowe zawody szybowcowe na celność lądowania. Podmokła nawierzchnia lotniska nie była dla zawodów wielką przeszkodą, start odbywał się za pomocą wyciągarki. Przy jej pomocy piloci osiągali wysokość około 300 metrów, potem po około 3-4 minutach lotu lądowali na specjalnym celowniku. Oceniano nie tylko miejsce przyziemienia, ale także technikę. Szybowiec powinien bowiem wylądować płasko, nie na przednim kole ani na tylnej płozie. Rywalizacja była na tyle zacięta, że kolejność pierwszych trzech miejsc ustalono po dogrywce. Ostatecznie miejsce trzecie przypadło Arkadiuszowi Nowinowskiemu, drugie Piotrowi Brygierowi, zwyciężył zaś Piotr Bruch. On też był pilotem Sławka Zasadzkiego w jednym ze swoich lepszych lotów. A oto relacja z tego lotu.
Podpięta lina?
Panorama Kazimierza pod nami, tak? I czego szukamy w powietrzu w tej chwili?
Niczego.
Znaczy, aha, a jeszcze na linie jesteśmy.
Wznosimy się. No.
Okej.
300 metrów.
Tam z tyłu są przyrządy?
Proszę?
Z tyłu są przyrządy?
Nie, nie, ja patrzę do przodu. Teraz słabo widzę.
Mhm.
Kamera zasłania.
I taki lot to prędkość mniej więcej?
100 na godzinę.
Przeciążenia?
Nie ma przeciążeń.
To jest atrakcja dla dziennikarzy, którzy chcą się przelecieć takie pikowania.
No, to taka górka była.
Najczęstsze błędy to przelot i niedolot, jak to mówią, nie wiem, tak?
Tak, no.
I to wynika z błędnego oszacowania warunków termicznych.
Taka jest specyfika latania.
Ile czasu najdłużej przebywał pan w powietrzu?
8 godzin.
To były zawody, czy...
Nie. Lot po trasie.
A co jest takim Monteverestem szybowcowym?
Złota odznaka szybowcowa.
Za co się dostaje?
Za przelot 500, przewyższenie 5000,
Te przyrządy, które tutaj mamy, co one wskazują?
prędkość, wysokość, wznoszenie w metrach na sekundę, pochylenie względem horyzontu i kurs.
No i kompas, tak?
Na razie się koncentrujemy na co już zmarnowałem, myślę, że moją szansę troszeczkę, ale zobaczymy.
Chyba nie było tak źle. I co?
Udało nam się wylądować na 0 punktów, także bardzo ładnie.
No to znaczy, ja nie powiem, że to moja zasługa, ale cieszę się bardzo.
No ciężko było, ale daliśmy radę.
Super, bardzo się cieszę.
Konin.
Konin.
95 i 8.
95,8.
Radio Konin.
95 i 8 FM.